Tak więc nadszedł ten moment, na który część z Was czekała, raczej ta mniejsza część osób, które to oglądają, no ale jednak wciąż. Otwieramy ponownie rekrutację do A W T Academy. Tym razem chcemy to zrobić na większą skalę i mieć na ten moment dwie drużyny Akademii oraz jedną drużynę Game Changers. Dla tych, co w ogóle nie wiedzą, co to jest Game Changers, jest to typowo damski team, który ma swoje własne rozgrywki. Mamy w planach co tydzień ćwiczyć w różnych zestawieniach, na przykład główny skład na Akademię numer jeden, a Akademia numer dwa na Game Changers w tym samym czasie. I w następnym tygodniu zmiana. Wymagania są naprawdę niskie, także śmiało możecie pisać. E, Jest poniżej ankieta i tam musicie ją wypełnić i dzięki temu będziemy w ogóle wiedzieli, czy się dalej kontaktować, chociaż w większości przypadków i tak się kontaktujemy. Szukamy również osób, które mogłyby pomóc z odcinkami, na przykład siedziałyby na spektatorze i nagrywały powy różnych zawodników. Ech, Mamy nadzieję, że się zgłosicie. No i co? Oby do zobaczenia.